To, to nagle się coś bugowało i te krytyki były na cały ekran. I się tak tylko powoli zmniejszały, tak naprawdę powoli. Ale tam twój stary boszem coś, coś szlifuje.
Jedna osoba z teamu po prostu układa.
Jest tylko niu, niu.
Wujka szczyżą szlifierką kątową. Gram na...
Chyba jednocześnie dłutem mu brwi regulują.
No tego. Rzeźbią kości policzkowe. Nie wiem, to są szm***y, no naprawdę, no co mogę powiedzieć. Co można rzec? Każdy gracz, no no to kurwa. No i Sylas. Sylas, nie? Nasz bot Kiful, kurwa, kupi.
A, ale chyba będzie ku... kopał wungiel. Kaylee jest na bocie. <laughs> Jest ku... dwunasta minuta, a Nunu też tu jest.
Dobra, ja też tam idę. Fiesta,
Zapraszamy. Co? Co? Ona przeżyła! Kayle dalej jest na bocie, a Mundo nie potrafi przepuszować fali. Stary Nunu był fajniejszy. Rzucałeś śniegawę za trzy czwarte H P. I, i gnębiłeś wszystkich. Kayle bez ulta, wjeżdżamy w nich. Aj, cholipka. Rozłożyliśmy nasz fokus na trzy różne strony i w ostateczności zginiemy. Cholipka! Kto by się spodziewał? No ku... pomocy! Mundo! Mundo! Nie, poje mnie. Ale to był dobry mecz, aż dam ci serduszko. O ku... trzydzieści dwa L P. Minus trzydzieści dwa. Let's go! O mój Boże, ten damage <laughs> naszych teammateów, nie mogę. Dominiku, gramy w Fortnite? Nagrywamy Fortnite?
Fortnite?
Fortnite? Fortnite Battle Pass? I just shit my ass. Smok! Ale dlaczego kur... jak gramy... Gram z tobą, to takie ułomy w przeciwnej drużynie się trafiają. Ja nie wiem, jak kur... jak ja gram, trafiam na takich ludzi, na takich dżunglerów przeciwnych, którzy kur... poświęcą własną matkę, żeby iść jak najszybciej na smoka, a to jest taki wyjebane na topa idę. <laughs> Poleciał, Adam Małysz.
<laughs>
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
O. <laughs> Hihi. Haha. Uhuhu. Ohoho. Śmiesznie. Przezabawnie. Dominiku, czemu się nie śmiejesz? Czemu się kurwa nie...
A co?
Dlaczego my w to jeszcze gramy? Dlaczego, dlaczego nie pójdziemy żyć życiem? Chodźmy na dotę. Żyjmy pełnią życia. Ja przynajmniej wiem, że tak z połowę tego materiału to będę musiał wyciąć. Albo cenzurować. Jakbym cenzurował, to po prostu byłoby pieprzenie. I ten...
No ta, takie ciągłe.
Na, tak, takie ciągłe.
A ty sz... A ja... Nie? Mam nadzieję, że zostanie...
Ja nie miałem komputera, jak byłem taki mały, mały, ale miałem dostać, ale byłem nieznośnym gówniakiem. Moi rodzice pojechali jeszcze jak był, był MediaMarkt. Chcieli kupić mi komputer, jak miałem trzy lata, więc w sumie trochę flex. Ale że, że najpierw tata poszedł sobie popatrzeć na radio do samochodu, a ja byłem gówniakiem głupim, to zacząłem drzeć mordę, że chcę stąd wyjść, bo było wtedy lato i było mi gorąco. No i wyszliśmy. I potem się dowiedziałem, że mieliśmy wtedy kupić mi komputer. <laughs> Ale przez to, że zacząłem drzeć mordę, to nie dostałem go. I się popłakałem.
Dobra, że miał jakiś sprawdzian na zajęciach, nie? W sensie, nie wiem, to było gimnazjum chyba. No i się zaczyna ten sprawdzian, tam siedzą, pani rozdaje kartki, wiadomo. Jeden kolega gdzieś tam dostał kartkę, tak na to spojrzał i tak się dosłownie na to zżygał wtedy, nie? <laughs> Na sprawdzian.
<laughs>
Zobaczył ten sprawdzian i powiedział, no, I'm not doing that shit. <laughs> No, man. Nie, nie, chuj, po prostu się zżygam, co mi zrobią? Zżygam się i co mi zrobią? <laughs>
I można go wyciszyć, muzyczkę można mu wyciszyć.
Ale beatbox.
Beatbox nosem, widziałeś takie rzeczy? Pierdzenie kuta.
Tak się da?
No nawet Xayoo robił poradnik.
Co?
O, o. Cześć kolego.
Ale żeś go rozjechał.
Przejechałem go.
Tir, pasy, stara baba.
Uważaj, bo on może i a nie.
Jebłem babę na pasach. No kurwa, nie, nie, tak, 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 tak. Ale on kogoś zjadł, Kejna zjadł. Wypluj, wypluj, zły pies.
Oddaj.
Oddaj. Co tam kurwa żresz, co tam kurwa żresz? Ale patrzcie, że Speed jest chyba jedynym krajem, do którego przyjechał dwa razy.
Czekaj, co?
To właśnie powiedzieli, że Speed jest jedynym krajem, do którego przyjechał dwa razy.
<laughs> Co?
No ty to powiedziałeś!
Speed...
Tak powiedziałeś!
<laughs> Sorry. Speed...
Speed jest jedynym krajem, do którego przyjechał dwa razy.
Speed, Speed jest krajem. Zacznijmy od tego. Speed jest krajem. To oficjalne.
Ja pierdolę.
Jedyną wodą, jaką można tam będzie pić, będzie mocny.
W ogóle coś Amerykanie byli w szoku, bo tam jakaś dziewczynka do niego podeszła i po angielsku mu powiedziała, czy zapytała, czy może zdjęcie. Potem mu podziękowała i o kur... tu w Polsce nie jest kur... las i ludzie mówią po angielsku i nawet dzieci.
Jak to w Polsce w ogóle nie ma takich domków z gówna ulepionych?
Jak to nie ma zacofania?
Ze słomianymi dachami?
W Polsce to ludzie się gównem nie obrzucają?
O, o kurwa.
I nie mają chaty ze słomy?
Ale kur... zwierzęta.
No, no niektórzy mają, kojarzysz może film, jak robili bagno? Co wy tu robicie?
Chyba.
Bagno!
Wychodzę z gry aktualnie. Pier... mi półtorej fali chyba. Wychodzę z gry.
Gosia, przepraszam. Wybaczysz mi?
Nie, mówiłam, że nie wybaczę.
No to chuj. <laughs>
Dobra, idę na hotsa z Karolem potem. O, zje...
O, zje... Dobra, papa.
O, tutaj...
Ha, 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 ha.
O kurwa, on mnie goni! On mnie goni!
Idę. Uważaj.
Lepiej teraz już tam nie idź. O!
Nie, nie,
Dobrze!
Gdzie?
zeslowowało mnie.
Jak berety.
Ha, ha, ha. No. Boże, zmienili range, kurwa, temu. sto procent musieli zmienić range, bo on jest jakiś taki za mały. Nie poddajemy do wygrania. Aha. <laughs> Nie wierzę, że się zablokowałem, kurwa, na kaszaucie. O, ale to było ładne. Ale na kur... Zostawcie mnie w spokoju.
Wiesz, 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 heavykiem będę, będzie za...
Zabiłem.
Za wolno.
Ej, to zrzucili tak.
Aha. Mieczyka na trzy hity dostałem. Heavy.
Mhm.
Leży lajcik. Jeszcze Heavy tu jest. Light już leży. To będzie wipe. Nice.
Że sobie nie ma czegoś.
A my coś innego. Leży. Trzeba wbiegli. Ku... Z nożami biega.
Chociaż jedno. <laughs> Aj, a było tak pięknie. Kurwa, mnie nacisnęła.
Jeden leży. A ja spadłem przez Heavika. Nie. Tutaj jest pomarańczowy. O, widzę.
Rozwali go?
Tak, widzę.